Ponad oceanami. Magazyn publicystyczno-informacyjny na antenie Radia w Polsce i Radia Deon w Stanach Zjednoczonych. Ponad oceanami. Nasi korespondenci po dwóch stronach świata informują i analizują aktualne wydarzenia. Ponad oceanami. W każdy czwartek o 15.30 w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Białym Stoku, A o 8.30 rano w Chicago w stanie Illinois, Michigan, Indiana, Wisconsin. Na 1080 AM oraz na Florydzie w Tempe, Sarasota i Clearwater Beach na 103.9 FM oraz 15:20 AM. Ponad oceanami. Ponad oceanami. Dzień dobry Państwu, witam w audycji Ponad Oceanami. Jaśmina Nowak tutaj u nas w Polsce. Na zegarach godzina 15.30, a podkreślam to, że jest to godzina w Polsce, bo zmieniamy, drodzy Państwo, strefy czasowe. Jak wskazuje sama nazwa, my wędrujemy w tej audycji ponad oceanami i mamy przystanki. Na tych przystankach opowiadamy Państwu o wszystkim tym, co najciekawsze, najważniejsze w różnych częściach świata. Będziemy zarówno na Florydzie, będziemy w Nowym Jorku, w Chicago. Drodzy Państwo, zahaczymy też o Filipiny, opowiemy o tym wszystkim, co dzieje się obecnie na. Bliskim Wschodzie, także przystanek Europa i tutaj oczywiście studio Londyn. No to ja już nie przedłużając zapraszam Państwa w taką podróż, na pewno do nieco cieplejszej i bardziej słonecznej Florydy. Tam czeka już Ewa Generalczuk. Ponad ocena. Witam serdecznie, Jaśmino, Ciebie, naszych reporterów i wszystkich słuchaczy magazynu Ponad Oceanami ze słonecznej i nieco chłodniejszej już Florydy, na szczęście. Choć ochłodzenie jest minimalne, Jaśmino, to naprawdę czuć już lekką ulgę, szczególnie wieczorami i rękami. Skończył się również sezon deszczowy, co dodatkowo pozwala nam korzystać z popołudniowych spacerów wzdłuż brzegu oceanu i oczywiście cieszymy się z pięknych o tej porze roku zachodu słońca. Ale powróćmy na Ziemię, Jaśmino. Floryda zbliża się do kolejnego wykonania kary śmierci. Niestety już 17 w tym roku gubernator Ron DeSantis podpisał nakaz wykonania roku dla 63-letniego Richarda Randolfa, skazanego za zgwałcenie i zamordowanie w 1988 roku menadżerki sklepu spożywczego w hrabstwie Putnam. Randolf był byłym pracownikiem sklepu, a ofiara przerwała mu próbę kradzieży pieniędzy i losów na loterię. W, w toku brutalnego ataku kobieta została pobita, uduszona i wielokrotnie dźgnięta nożem. Jeżeli wyrok zostanie wykonany 20 listopada, Floryda pobije rekord nowoczesnej ery. Dotychczas najwięcej egzekucji w jednym roku wynosiło 8 i miała na miejscu w latach 1984 i 2014. Tymczasem Jaśmino, Floryda odnotowuje wyraźny spadek liczby kanadyjskich turystów i nabywców nieruchomości, co uderza w lokalne biznesy, oczywiście i społeczności. Dane pokazują, że udział Kanadyjczyków w zakupach domów na, Flor na Florydzie spadł o 7 punktów procentowych w porównaniu z rokiem 2023, a organizacja Wizyt St. Petersburg Clearwater informuje o spadku wynajmu również wakacyjnego o ponad 30% i noclegów hotelowych o ponad 20%. Wiele firm, zwłaszcza tych obsługujących tak zwanych snowbirds, odczuwa straty. Spadek liczby kanadyjskich gości może sprawić, że nadchodzący sezon zimowy niestety będzie dla wielu przedsiębiorców jednym z najtrudniejszych od lat. Ale może Reef Line, długa na 7 mil sztuczna rafa połączona, która połączy ekologię, sztukę i turystykę, przebiegając równolegle do plaż Miami Beach, zmieni ten tok. Oczywiście mówię o najnowocześniejszej technologii, która powstanie właśnie w Miami Beach. Podwodny park rzeźby będzie nowym domem dla morskiego życia. Projekt jest wspólnie, wspólną wizją biologa morskiego i artysty Colina Forda oraz Exymni Caminos argentyńskiej kuratorki i animatorki kultury znanej z projektów rewitalizacyjnych w Buenos Aires i ma właśnie Miami. Na początku powstanie instalacja złożona z 22 betonowych samochodów ustawionych w formie podwodnego korka. Autorem projektu jest Leonardo Ehrlich, światowej sławy artysta znany z surrealistycznych instalacji. Colin Ford planuje wykorzystać koralowce lokalne, czyli gatunki odporne na choroby i wysokie temperatury wód. Pierwszy etap Reef Line zostanie zrealizowany jeszcze w tym roku i ma symbolicznie otworzyć utracony ekosystem i przywrócić miastu jego morskie dziedzictwo. Z czasem na dnie oceanu również pojawią się kolejne instalacje, w tym konstelacja 57 gigantycznych rozgwiazd, które staną się nowym symbolem Miami. I na koniec troszkę chłodniej, bo wbrew pozorom choć do zimy mamy jeszcze kilka tygodni, a Kolorado walczy z burzami śnieżnymi. Okazuje się, że Floryda też potrafi być zimowa. Już w przyszłym miesiącu, 21 listopada w Date City rusza Snow Cuddy Ridge, jedyny prawdziwy snowparker w słonecznym stanie, gdzie będzie można poczuć alpejskie klimaty bez wyjazdu z Florydy. Na gości czekają śnieżne stoki do snow tubingu, lodowisko Crystal Ribbon, Arctic Iglo z bitwami na śnieżki oraz świąteczna aleja świętego Mikołaja, pełna muzyki, dekoracji i świątecznych atrakcji. Mam nadzieję, że nie tylko ja się tak rozmarzyłam. Dla magazynu Ponad Oceanami Ewa i Radio Deon, Florida. Bardzo serdecznie dziękuję Ewa Generalczuk. No właśnie tutaj też można powiedzieć jeszcze do świąt trochę czasu i dopiero ten jesienny, jesienny klimat, jesienna aura dopiero tak naprawdę niedawno się rozpoczęła, ale trzeba pamiętać, że już z każdym dniem czy z każdym tygodniem będzie faktycznie coraz, coraz bliżej, a nawet ja już, drodzy Państwo, widziałam ozdoby świąteczne w, w chyba w salonie kosmetycznym, tak, tak mi się wydaje, więc to faktycznie bardzo szybko. Najczęściej jest zaraz także po wszystkich świętach zaczynają się ozdoby. Świąteczne, ale jak będzie to, zobaczymy. Drodzy Państwo, teraz prosto z Florydy wędrujemy no w również pewnie ciepłe i piękne miejsce. Perła Musz Wschodnich, czy też Perła Orientu, tak można inaczej nazwać Filipiny, a tam czeka już ze swoją korespondencją Maciej Mikurda. Ponad oceanem. Dzień dobry, pozdrawiam wszystkie słuchaczki i wszystkich słuchaczy. Na Filipinach życie polityczne nadal skupia się wokół nadużyć finansowych, które miały miejsce podczas realizacji inwestycji w infrastrukturę przeciwpowodziową. No i przez kilka dni media pokazywały John Vicka Remulię, który piastuje stanowisko The Secretary of the Interior and Local Government, czyli odpowiednika polskiego ministra spraw wewnętrznych. No i tenże Remulia urządził taką wycieczkę dziennikarzom po więzieniu w Quezon City po celach, które już niejako nie da, niedługo mają się zaludnić więźniami, są przygotowane dla przyszłych skazanych właśnie w tej sprawie dotyczącej projektów przeciwpowodziowych. Pokazywał, że w tych celach nie ma specjalnych wygód, że nie ma w nich nawet klimatyzacji, co można sobie wyobrazić, że w klimacie Filipin no, rzeczywiście może być sporym utrapieniem. Zapowiedział też, że spodziewa się tutaj więźniów z najwyższych stanowisk państwowych. Sugerował, że będą skazani senat i kongresmeni, ale póki co cele świecą. A na razie jeszcze nikt z. Nie został. Być może cały ten show wynikał z tego, że pojawiły się jakiś czas temu w kręgach rządzących takie głosy, że śledztwa nie można pośpieszać, że trzeba najpierw zebrać solidne dowody, aby oskarżeni nie mogli wymknąć się karzącej ręce organów ścigania. Oczywiście Filipińczycy odebrali to studzenie nastrojów bardzo źle, jako próbę przewlekania dochodzeń, i stąd być może właśnie to tournée po celach, aby pokazać, że władza zamierza działać z pełną surowością. In innym takim ruchem. Jest zmiana na stanowisku ombudsmana. Ombudsman to jest e, interesująca funkcja, to jest poniekąd ktoś w rodzaju naszego rzecznika praw obywatelskich. E, tyle, że jednak, e, znaczy w tym sensie, że obywatele mogą do niego zgłaszać swoje skargi, ale ten zakres zainteresowań ombudsmana dotyczy przede wszystkim defraudacji majątku publicznego. Nowym ombudsmanem został brat wcześniej wspomnianego ministra, Jesus Crispin Remulia, dotychczasowy minister sprawiedliwości. A więc człowiek z obozu obecnego prezydenta, Jesus Crispin Remulia, próbuje budować sobie wizerunek nieprzejednanego wroga korupcji. No i od razu zabrał się gorliwie do poszukiwania skorumpowanych polityków. No i gdzie ich szuka? Dam Państwu chwilę, żeby zgadnąć, gdzie szuka ich Crispin Remulia, bo chociaż to Filipiny, to jednak odpowiedź nie jest trudna. No oczywiście szuka w innych szeregach pozycji, bo gdzieżby indziej. Jest za to krytykowany, nic sobie z tego jednak nie robi. Opozycja wrze, opozycja zwraca uwagę, że działania rządu zaczynają zdradzać zapędy dyktatorskie, bo dzieje się tak, że politycy, którzy szczególnie mocno wystąpią przeciwko prezydentowi, mogą od razu spodziewać się zarzutów o korupcję albo wyłudzenie majątku publicznego, więc opozycja twierdzi, że kampania antykorupcyjna zostaje wykorzystana do tego, żeby zamknąć jej usta i spacyfikować niewygodnych dla władzy polityków. No a poza tym cóż, na Filipinach już świąteczna atmosfera, tutaj cały ostatni kwartał roku jest pod znakiem Bożego Narodzenia. Już można zobaczyć choinki w galeriach handlowych, jak również usłyszeć kolendy. Także mimo tarć w polityce nastrój jest radośnie świąteczny. Dla magazynu ponad oceanami z Quezon City mówił Maciej Mikurda. Bardzo serdecznie dziękuję Pan Maciej Mikurda. a teraz drodzy państwo przenosimy się już do serca radia wnet, czyli prosto na plac zamkowy, doktor Krzysztof Jabłonka czeka już w studio. Ponad oceanem. Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj krótkie kalendarium. Mamy. Kolejną bardzo ważną rocznicę powstania w Budapeszcie. Wybuchło ono 23 października 1956 roku i było odpowiedzią na potworny stalinizm, jaki panował na Węgrzech po zakończeniu II wojny światowej. Młodzież, akademicy zebrali się na placu pod pomnikiem Bema, świętując sukces Polaków, którzy w którym było no, zakończenie przemianą wewnętrzną e, słynnego czerwca poznańskiego. E, po, poznańskie powstanie nieudane, ale e, Gomułka obalił stalinistów, zmarł Bierut, no, i w ogóle się na wszystko zmieniło. I Węgrzy pod ten sukces Polski podstawili swoje pragnienia. Krótkie, e, krótki przebieg wyglądał w ten sposób, że e, premier Imre Nagy zwrócił się do zebranego tłumu towarzysze, a oni powiedzieli nie jesteśmy towarzyszami. To w takim razie było rodacy. I od tego momentu zaczyna się rewolucja. Najpierw wewnętrzna, potem zewnętrzna. Z... Wyruszył tłum pod radio i tam postulował, aby ich yy, postulaty przeczytać no, na antenie Radia Budapeszt. Niestety odmówiono. W pewnym momencie padły strzały. Ktoś z prowokatorów, czy sowieckich, czy awoszów, czyli takich węgierskich esbeków, strzelił w tłum. Tłum zdobył radiostację. Zaczęło się powstanie. Czołgi wycofały się. Pozwolono zorganizować się. Czepel, potężna wyspa robotnicza, gdzie produkuje się broń, stała się niepodległa. Doszło do starcia wreszcie 1 i 4 października. Przepraszam, już listopada, ruszyły czołgi na Budapeszt. 10 listopada zakończyło się powstanie w Morzu Krwi i 200 tysięcy ludzi, którzy opuściło Węgry przez granicę ze, zarówno z Jugosławią, jak i z Austrią. Pamiętajmy o tych: Polska jak nikt wsparła w Węgry. Większa pomoc przyszła z Polski niż z USA i wszystkich innych krajów razem wziętych. Słynne krew dla Węgier. Poleciały nasze samoloty, przewiozły. Od tej pory Węgrzy są naszymi krewnymi. Dziękuję Państwu za uwagę. Pamiętajmy o październiku węgierskim 1956 roku. Bardzo serdecznie dziękuję Dr Krzysztof Jabłonka, a my drodzy Państwo, teraz ponownie przenosimy się do Stanów Zjednoczonych. Tam czeka już współgospodarz audycji ponad oceanami Sławomir Budzik. Ponad oceanem. Jaśmino, dzień dobry. Po tym rysie historycznym ja jeszcze tylko nawiążę do tych elementów, akcesoriów świątecznych. W Stanach Zjednoczonych już nikogo nie dziwi, że jeszcze przed Halloween po prostu sklepy wypełniają się choinkami i możemy już wszystko absolutnie kupić, a niektórzy rzeczywiście zawieszają jeszcze przed 31 dniem tego miesiąca akcesoria bożonarodzeniowe. Natomiast ja Chciałbym powiedzieć o czymś niezwykle ważnym. A w Stanach Zjednoczonych mamy do czynienia z poważną. Zmianą. Kongres Polonii Amerykańskiej ma ponownie być wielki. Ma zjednoczyć Polonię ponad podziałami. Piąty w historii. Nowy prezes tego ugrupowania został właśnie wybrany. Został nim przedsiębiorca, działacz społeczny, prezes Fundacji Kopernikowskiej, a dziś prezes Kongresu Polonii Amerykańskiej Hubert Cioronski, który urodził się w Chicago na słynnym Jacku Tutaj dorastał, tu się kształcił, wyjechał na studia również do ościennego Wisconsin. Jest biznesmenem prosperujący i tutaj na rynku nieruchomości w Chicago, ale także z powodzeniem również handluje nieruchomościami komercyjnymi, czyli biznesowymi na Florydzie. To właśnie on, bo prowadzi teraz Kongres Polonii Amerykańskiej przez kolejne lata, przewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych z Polski, poseł Paweł Kowale przyleciał specjalnie do Chicago, aby nawiązać relacje i pogratulować nowemu liderowi Polonii Amerykańskiej w Stanach Zjednoczonych. Ta nominacja i zwycięstwo jest o tyle ciekawe, że kongres Polonii Amerykańskiej do tej pory był holowany przez jedną z najstarszych polonijnych organizacji PNA, czyli Polish National Alliance. Natomiast teraz została podjęta decyzja, że kongres. Będzie całkowicie samodzielnie działał bez wsparcia ani organizacyjnego, ani finansowego w tej wspomnianej organizacji. W związku z tym prezes będzie również niezależnie wybierany. I tak się stało, jeśli idzie o prezesa Huberta Ciląskiego. Natomiast do naszego studia zaprosiliśmy właśnie posła Pawła Kowala, przewodniczącego Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, który jako pierwszy spotkał się znowu wybornie branym prezesem Kongresu Polonii Amerykańskiej w USA. Rozmawialiśmy także o tym, co możemy robić wspólnie, jeżeli chodzi o młodą Polonię, mm -hmm. bo to po pierwsze, po drugie, o tych rzeczach, które dla mnie są super ważne, czyli kwestie bezpieczeństwa, obecności wojsk amerykańskich w Polsce, zmiany statusu tych wojsk z czasowego na stały, żeby na stałe te wojska były w Polsce, bo sytuacja bezpieczeństwa naszego kraju jest bardzo trudna. Profesor Paweł Kowal, a także nowo wybrany prezes Kongresu Polonii Amerykańskiej już mają wspólne plany, aby przekonywać się także kongresmenów z naszego stanu i senatorów Darbina i także innych polityków do tego, aby stawiali na bezpieczeństwo Polski i bezpieczeństwo tej części Europy, a poza tym w przyszłym roku mamy 250-lecie uzyskania niepodległości Stanów Zjednoczonych, powstania krajów w związku z tym będzie będzie także wspólna inicjatywa i Polonii i Polski, o której piszemy na naszym portalu informacyjnym deon24.com. To jest najważniejsza informacja. Kongres Polonii Amerykańskiej ma nowego lidera. Został nim Hubert Cioromski, który już 4 listopada przyleci z wizytą do Polski i również dojdzie do spotkań z polskimi politykami. Specjalnie dla magazynu Ponad Oceanami jest studia Radia Deon e, Chicago, słowo Mirbudzik. Bardzo serdecznie Sławku, my Drodzy Państwo, teraz e, z, ze Stanów Zjednoczonych przenosimy się już pod niebo Londynu. Tam czeka współgospodarz. Studia Londyn na antenie radia wnet, Aleks Sławiński. Ponad ocean. Jak w każdy czwartek, witam serdecznie wszystkich słuchaczy po wszystkich stronach oceanów. No cóż, mamy dużo przygód związanych z rodziną królewską. Brat króla Karola ma ciągłe kłopoty, nie milkną jeszcze echa wielkiej afery o molestowanie seksualne, w które zamieszany był Andrzej, już nie książę, a... Okazuje się, że właśnie brat króla Karola ma kolejne kłopoty. Jak do tej pory przez minione 20 lat nie musiał płacić za luksusowy apartament w Pałacu Królewskim. Tymczasem okazuje się, że na skutek tych właśnie zmian, które w tym momencie doszły mu do życia, po pierwsze pozbawienie go tytułu książącego, pozbawienie go wszystkich apanarzy z tym związanych oraz być może już Wkrótce y, utraty dużej części wpływów finansowych, które gwarantowała mu jego pozycja. No, może się okazać, że Andrzej, już nie książę, zostanie po prostu bezdomny, ponieważ mogą zmienić się warunki jego najmu pokoi w pałacu królewskim. Jednakże co dzieje się u samego króla? No, okazuje się, że dużo więcej ciekawostek. Dzisiejsza prasa żyje przede wszystkim o wizycie króla i królowej Kamili w Rzymie. Król ma spotkać się z papieżem i wspólnie modlić, co ma zbliżyć obie głowy kościołów do siebie. Król powiedział, że nie może się już doczekać dzielenia się właśnie wspólną modlitwą z papieżem. Jest to już druga oficjalna wizyta w Watykanie w tym roku, jednakże tym razem jest to pierwsza wizyta, w której król spotka się z nowym papieżem. Jak powiedział rzecznik królewski, jego wysokość wypatruje spotkania z papieżem, żeby celebrować razem ten historyczny moment podczas obecnej wizyty. Jednakże przenieśmy się na sąsiednią wyspę. To już kolejna noc wielkich zamieszek w Dublinie spowodowanych zatrzymaniem mężczyzny, który dopuścił się ataku na dziesięcioletnią osobę. Mówimy oczywiście o imigrantach, o nielegalnych imigrantach. Jak do tej pory aresztowano ponad 20 osób w dużych walkach z policją, na których zostały rzucane kamienie, fajerwerki i wszystko co było pod ręką. Podobną sytuację mieliśmy jeszcze jakiś czas temu w Wielkiej Brytanii. Jednakże Irlandia faktycznie zaczyna się budzić, szczególnie właśnie jeżeli chodzi o nielegalną imigrację. Dwóch policjantów zostało rannych podczas zamieszek, jeden z nich trafiony butelką w głowę, drugi z kolei z ranami pleców. Setki protesterów zbierało się niedaleko wejścia do hotelu, w którym właśnie nielegalni imigranci znajdują swój nocleg. Jak wspomniałem, 26-latek został aresztowany po zaatakowaniu 10-letniej dziewczynki. I we wtorek stanął przed sądem. Setki osób protestują już kolejny dzień. Policja jak na razie nie potrafi powstrzymać zamieszek. No i na koniec pozostańmy w tematach imigranckich. Okazuje się, że głośno odtrąbione wysłanie jednego z imigrantów ze Wielkiej Brytanii do Francji na zasadzie jeden wchodzi, jeden wychodzi, chyba nie do końca działa, albowiem nielegalny imigrant, który został odesłany do Francji całkiem niedawno samolotem, co się okazało, wrócił do Wielkiej Brytanii znowu na nielegalnej łódce kiedy go zatrzymano, twierdził, że po prostu we Francji nie mógł wytrzymać, ponieważ był prześladowany za swoją religię. No, bardzo interesujące, ciekawe, jak będzie wyglądała właśnie ta akcja odsyłania imigrantów w przyszłości w takim przypadku. Ale więcej, o tym będziemy opowiadali już w najbliższą niedzielę po godzinie 9 w studiu London w Net. Do usłyszenia, mówi Wam Aleks Sławiński, życząc wszystkim miłego popołudnia. Bardzo serdecznie dziękuję i przypominam Państwu, że studia Londyn możecie słuchać także zaglądając na nasz portal i bardzo do tego zachęcamy wnet.fm www.net.fm a teraz, drodzy Państwo, już wędrujemy ponownie do Stanów Zjednoczonych. Tam czeka już ojciec Paweł Kosiński Ponad oceanem. Witam, witam bardzo serdecznie wszystkich naszych słuchaczy. Dzisiaj chcę powiedzieć o rosnącej roli religii w Ameryce. W Stanach Zjednoczonych rośnie liczba osób, które pozytywnie oceniają wpływ religii na życie społeczne. Wynika z najnowszego sondażu Pew Research Center. Wśród katolików aż 71% ankietowanych twierdzi, że religia ma korzystny wpływ na amerykańskie społeczeństwo. Tylko co dziesiąty respondent uważa, że jest odwrotnie, a niemal jedna piąta nie ma zdania lub wskazuje na wpływ neutralny. To jednak nie jedyny interesujący wynik badania. Coraz więcej katolików uważa, że znaczenie religii w życiu publicznym rośnie. W lutym 2025 roku taką opinię wyraziło 27% respondentów. Niemal dwa razy więcej niż rok wcześniej. Dla porównania, w 2024 roku tylko 15% badanych uważało, że religia zyskuje wpływy, podczas gdy ponad 80% sądziło, że jej znaczenie słabnie. Wyniki sugerują więc pewne odwrócenie trendu sekularyzacyjnego, przynajmniej w świadomości samych wiernych. Jednocześnie ponad połowa ankietowanych katolików przyznaje, że ich przekonania religijne w pewnym stopniu kolidują z dominującą kulturą amerykańską. Tylko 13% mówi o silnym konflikcie, a 45%, że nie odczuwa większej sprzeczności między wiarą a współczesnymi wartościami społeczeństwa. Z badania wynika również, że dla 30% katolików Patriotyzm jest nieodłączną częścią tożsamości chrześcijańskiej. W kwestii pluralizmu religijnego dominują postawy otwarte. Aż 65% ankietowanych uważa, że wiele religii może być prawdziwych, a jedynie 19% uznaje wyłączność jednej. Podobne tendencje obserwuje się wśród całego społeczeństwa amerykańskiego. Blisko 60% obywateli twierdzi, że religia ma pozytywny wpływ na życie społeczne, a 31% uważa, że jej rola w ostatnim czasie rośnie. Dla porównania rok temu optymistów było zaledwie 18%. Wśród osób identyfikujących się z partią republikańską, aż 78% postrzega religię jako siłę dobra. Wśród demokratów ten odsetek wynosi jedynie 40%. Autorzy raportu podkreślają, że dane z 2025 roku mogą oznaczać zmianę nastrojów społecznych. Po okresie dystansu wobec religii coraz więcej Amerykanów dostrzega jej rolę w budowaniu wspólnoty i tożsamości narodowej. Dla magazynu Ponad Oceanami ze studia Rady Deon w Chicago, ojciec Paweł Kosiński, jezuita. Bardzo serdecznie dziękuję ojcu za tą korespondencję, no i obiecaliśmy również, że poruszymy temat sytuacji na Bliskim Wschodzie. Ja przejrzałam wszystkie te najnowsze informacje, również reakcje świata zewnętrznego, reakcje międzynarodowe, no bo chociaż mowa jest o pokoju, to jest to bardzo kruchy pokój i cały czas niestety obecne podwójne standardy w polityce, zarówno w polityce polskiej, jak i światowej. No bo w strefie gazy panuje cisza, ale to nie jest cisza pokoju, to jest raczej można powiedzieć taki oddech międzynarodowy. Między dwiema burzami i oczekiwanie na kolejne niepokoje. To zawieszenie broni trwa, ale coraz częściej wygląda jak jedynie pauza w wojnie, a nie jak jej realne zakończenia. Na ulicach Strefy Gazy kurz unosi się nad ruinami, a ludzie wciąż stoją w kolejkach po wodę, po chleb, i to cały czas mówimy też o ogromnej klęsce humanitarnej. Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości przypomina Izraelowi, że okupacja to nie tylko prawo do bezpieczeństwa, ale to też obowiązek wobec. Cywilów. Nie można używać głodu jako broni. Ale świat zdaje się słyszeć to coraz ciszej. W Waszyngtonie wiceprezydent Jay Vance próbuje uspokajać. Tutaj cytat: Pokój idzie lepiej niż się spodziewałem. Tyle, że w tym zdaniu słychać więcej politycznej nadziei ni niż takiej realnej zmiany. Rakiety na chwilę ucichły. No to w ciągu ostatnich 24 godzin niestety cały czas dochodzą do nas informacje o tym, że giną ludzie, giną cywile. Organizacje humanitarne biją też na alarm. Pomoc wciąż. Że to tylko kropla w oceanie potrzeb, a Izrael odrzuca pomysł, by w przyszłej misji stabilizacyjnej uczestniczyły wojska tureckie. To pokazuje, jak niepewny jest każdy element tego rozejmu, o czym zresztą mówiliśmy Państwu w szczegółach na antenie Radia wnet. No i tutaj mamy też jeszcze właśnie warstwę podwójnych standardów politycznych i też pojawia się polski głos szef naszej dyplomacji, Radosław Sikorski. To, co dzieje się w strefie gazy, nazywa straszną tragedią, ale, jak podkreśla, nie ludobójstwem uważa, że trzeba ważyć słowa, bo tutaj cytat, jeśli będziemy nadużywać pojęć, no to zabraknie nam ich, gdy przyjdzie nazywać prawdziwe, nazwać prawdziwe zło. Bardzo wyważony dyplomatyczny głos, wydaje się nawet momentami zbyt ostrożny, tylko, że ta ostrożność nagle znika, gdy rozmowa schodzi na temat Rosji i Władimira Putina. Tam już nasz minister spraw zagranicznych nie ma wątpliwości, Mówi wprost, jest to zbrodniarz wojenny. Deklaruje, że rosyjski samolot, wylądu, który mógłby wylądować w Polsce, mógłby zostać zatrzymany. Tymczasem tego samego te, te ministra widzimy, gdzie na przykład no, z uśmiechem zapraszał do Warszawy Beniamina Netanyahu. Polityka, wobec którego przypomnijmy, również toczy się postępowanie w Międzynarodowym Trybunale. Trudno tutaj nie zapytać, gdzie, gdzie konsekwencje. Ale też, żeby być uczciwym, to dotyczy polityków obu stron i to no, mówimy tutaj o ministrze spraw zagranicznych, no bo jest to kluczowa postać, która zajmuje się i kreuje naszą, e, naszą polityką czy długoterminową strategią, ale takie same głosy pojawiają się wśród polityków od lewa do prawa, no i trudno nie zadać sobie tego pytania, czy my zbrodnie dzielimy na te, o których wolno mówić głośno i na te, o których lepiej milczeć, bo polityka nie lubi prostych ocen. Drodzy Państwo, to już pozostawiam do Waszego sumienia. Ja bardzo serdecznie Serdecznie dziękuję. Adam Czerpak zrealizował audycję Ponad Oceanami. Wydał jak zawsze Andrzej Karas i bardzo mu za to dziękuję. Ja dziękuję też całej ekipie ponad oceanami z różnych części świata. I drodzy Państwo, zachęcam Was też, abyście zostali na popołudnie w Radiu Wnet. ja już za zachęcam w imieniu Łukasza Jankowskiego, ale jeszcze przed popołudniem czas na wiadomości. Także dziękuję i do usłyszenia. こちらはな。 Magazyn publicystyczno-informacyjny na antenie Radia Wnet w Polsce i Radia Deon w Stanach Zjednoczonych. Ponad oceanami. Nasi korespondenci po dwóch stronach świata informują i analizują aktualne wydarzenia. Ponad oceanami. W każdy czwartek o 15.30 w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Białym Stoku, A o 8.30 rano w Chicago w stanie Illinois, Michigan, Indiana, Wisconsin. Na 10.80 AM. Ponad oceanami. Oraz na Florydzie w Tempe, Sarasocie i Clearwater Beach. Na 100 3,9 FM oraz 1520 AM Ponad oceanami.